Cześć, cześć! Z tej strony Tomasz Gulla, zapraszam na kolejny odcinek programu Tomasz w Biznesie. Dzisiaj omówię tą słynną uchwałę frankową w sprawie 3 CZP 25/22 i postaram się odpowiedzieć na następujące pytania. Czy coś ona zmieni? Czy mimo tej uchwały sędziowie mogą dalej orzekać inaczej niż ustalenie ważności umowy kredytowej? Czy uchwała przyspieszy rozpoznawanie spraw? Co z przedawnieniem roszczeń banków i czy banki będą bardziej skore do lepszych ugód, do proponowania ugód? To w dzisiejszym odcinku oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania kolejnych odcinków, nie tylko tych związanych z kredytami frankowymi. Na początku słowem wstępu wyjaśnię, na jakie pytania uchwała miała odpowiedzieć. Po pierwsze, tego, co sąd ma zrobić po uznaniu niedozwolonego warunku odnoszącego się do metody wyznaczania kursu waluty obcej i zawartego w umowie kredytu denominowanego czy też indeksowanego za niewiążący konsumenta. Znaczy, reasumując, czy sąd ma w takim przypadku przyjąć, że luka powstała po niedozwolonym warunku może zostać wypełniona przez inną metodę, na przykład wyznaczeniem kursu walutowego, która by wynikała z przepisów prawnych lub zwyczajów. To oczywiście mówimy o tak zwanym odfrankowieniu. No i na wypadek, gdyby Izba Cywilna Sądu Najwyższego odpowiedziała, że takiego warunku nie można zastępować w jakikolwiek sposób, pierwsza prezes wystosowała pytanie numer 2 i 3. Czy w takim przypadku, w którym niemożliwe jest ustalenie wiążącego dla strony umowy kredytu indeksowanego kursu waluty obcej, umowa ta może być nadal wiążąca dla stron w pozostałym zakresie? Pytanie kolejne, numer 3, jest bliźniacze, bo odnosi się jedynie do kredytu denominowanego, nieindeksowanego. I też niezależnie od tego, jak Izba odpowiedziałaby na te trzy pytania, pierwsza prezes sformułowała kolejne. Pytanie numer 5 jest długie i nie będziemy go tak naprawdę tutaj cytować. Wyjaśniamy tylko, że chodziło tutaj o ustalenie, której metody powinno przebiegać rozliczenie stron nieważnej lub bezskutecznej umowy. No bo zgodnie z teorią dwóch kondycji, czy może z teorią salda. Pytanie numer 5 jest najbardziej interesujące, ponieważ dotyczy kwestii, która wciąż oczywiście nie została precyzyjnie określona i wyjaśniona przez TSUE, a chodzi między innymi o to, czy w przypadku uznania umowy kredytowej za nieważną, za moment, w którym rozpoczyna się bieg terminu przedawnienia roszczeń banku, należy uznać ten, w którym bank wypłacił klientowi kapitał kredytu. Pytanie ostatnie odnosi się do prawa stron sporu do wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Pytanie to oczywiście wzbudzało wiele emocji, ale tak naprawdę już te emocje opadły po orzeczeniach TSUE. Mam na myśli te orzeczenia z zeszłego roku, jak i nawet tutaj postanowienie TSUE ze stycznia.
Z pewnością śledziłeś ten temat i pewnie znasz odpowiedzi, ale dla tych pozostałych osób specjalnie postaram się jeszcze raz je przytoczyć. Izba Cywilna Sądu Najwyższego uznała, że obowiązujący stan prawny uniemożliwia przyjęcie, iż warunek niedozwolony dotyczący sposobu ustalania kursu waluty obcej może zostać zastąpiony innym sposobem wyznaczenia kursu przewidzianym przepisami prawa lub zwyczajowymi. Odpowiedź do pytania numer 2 i 3. Jeżeli nie ma możliwości ustalenia wiążącego strony kursu walutowego, to umowa nie wiąże stron również w pozostałym zakresie. Dotyczy to zarówno kredytu indeksowanego, jak i denominowanego. Odpowiedź na pytanie numer 4. Izba Cywilna Sądu Najwyższego jasno daje do zrozumienia, że strony umowy posiadają dwa odrębne roszczenia, a zatem po uznaniu umowy za nieważną strony powinny się rozliczyć w oparciu o teorię, tylko i wyłącznie teorię dwóch kondycji. Odpowiedź na pytanie numer 5. Gdy umowa kredytowa jest niewiążąca dla stron z uwagi na niedozwolone postanowienia, bieg terminu przedawnienia roszczenia banku o zwrot kapitału co do zasady ma swój początek w dniu następującym po tym, w którym kredytobiorca zakwestionował wiążący charakter postanowień. I odpowiedź do pytania numer 6. Gdy umowa kredytowa nie wiąże stron z uwagi na zawarte w niej postanowienia niedozwolone, nie występuje podstawa prawna do tego, aby którakolwiek ze stron żądała od drugiej odsetek czy wynagrodzenia za korzystanie z jej środków za okres od spełnienia świadczenia nienależnego do momentu powstania opóźnień w dokonaniu zwrotu tego świadczenia. A teraz takie pewne moje uwagi. No, mimo że uchwała została przyjęta większością głosów, 6 sędziów zgłosiło zdanie odrębne, głównie w kwestii niemożności ustalenia kursu waluty w umowie kredytu. Czy mimo tej uchwały sędziowie mogą orzekać inaczej, czyli na przykład dokonywać odfrankowienia? Może Was zaskoczę, ale odpowiem, że tak. Tutaj mam głównie pierwszą instancję, ponieważ są sędziowie, którzy wychodzą z założenia, że jednak można naprawić. To jest ta uchwała, która powinna teoretycznie wiązać, ale każdy sędzia jest niezawisły i każdy sędzia może popełniać błędy. I tym błędem może być na przykład orzeczenie lub odwrotnie powiem, oddalenie waszych roszczeń o ustalenie nieważności stosunku prawnego w postaci umowy kredytowej. Ale od tego mamy apelację, która, jeśli oczywiście ją złożycie w odpowiednim terminie, ale od tego jest instancja odwoławcza, która może skorygować błędy, pomyłki sądu pierwszej instancji. Kolejne pytanie, na które staram się dzisiaj odpowiedzieć, to czy uchwała przyspieszy rozpoznawanie spraw? W mojej ocenie już teraz można byłoby w pewnych kwestiach przyspieszyć rozpoznawanie spraw do rozpoznania jej do jednej rozprawy. Niestety, co jest, jak już w poprzednim odcinku omawiałem, sąd czasami dopuszcza środki dowodowe w postaci środków osobowych, przesłuchując pracowników banku, co oczywiście mija się z celem. Czy przyspieszy? Nie sądzę, że to radykalnie w jakiś sposób usprawni orzecznictwo w tym zakresie, to znaczy w tym sensie, żeby sądy szybciej orzekały. To jest bardziej kwestia osobowa, brakuje sędziów, brakuje pracowników sądów do rozpoznawania tych spraw. Czy banki będą bardziej skore do lepszych ugód? To znaczy tak, coraz lepsze są te ugody, od 2 lat widzimy jednak tendencję, żeby jednak nie skrzywdzić tych frankowiczów i tutaj powrócę do moich poprzednich materiałów, że te osoby, które mnie nie posłuchały, oczywiście tutaj może niekoniecznie stwierdzę, że moje rady zawsze są indywidualnie dopasowane, ponieważ staram się mówić ogólnie, dopiero po zapoznaniu się z konkretną sprawą jestem w stanie określić, czy dana ugoda, czy dane postępowanie sądowe ma sens. Natomiast jeśli te osoby, które się pospieszyły, a radziłem, żeby się wstrzymać i dokonywały podpisania stosownych porozumień z bankami, no mogą teraz sobie pluć w twarz, ponieważ raz, że mamy to uchwałę Sądu Najwyższego, a dwa, że propozycje są coraz lepsze, aczkolwiek nie sądzę, że dojdzie do takiej sytuacji, że bank zwróci wszystko to, co uzyskał w sposób bezpodstawny, czyli doszło do tego bezpodstawnego wzbogacenia. Dlatego uważam, że one będą lepsze, ale to nie dojdzie do takich sytuacji radykalnych, że ty jako frankowicz, który poniosłeś koszty, poniosłeś pewne konsekwencje tych niedozwolonych klauzul, to ci w jakiś sposób wynagrodzi, wręcz przeciwnie, zawsze bank będzie grał po swojej stronie, będzie starał się przedstawić takie warunki, żeby mieć lepsze po swojej stronie. No i najważniejsze pytanie, co z tym przedawnieniem roszczeń banków? No bo przedawnienie roszczeń banków o zwrot kapitału jest tak naprawdę było, jest elementem kluczowym i w zasadzie ta uchwała w jakiś sposób odpowiedziała, nie do końca, ale no według tej uchwały termin przedawnienia dla roszczeń banków wynosi 3 lata i zaczyna biec od momentu, gdy bank dowie się o zastrzeżeniach klienta wobec umowy, co zwykle wiąże się z dostarczeniem reklamacji lub przedsądowego wezwania do zapłaty. No i w praktyce, jeśli kredytobiorca złożył reklamację i pozew w roku 2017, 2018, a bank opóźnił działania do roku 2021, to roszczenia te mogły, oczywiście tutaj kwestia analizy, mogły się przedawnić z końcem roku 2020. Zatem, jeśli frankowicz nie tylko może się uchylić od spłaty kredytu w takim przypadku, ale także zyskać darmową nieruchomość, no jeśli sąd uzna roszczenie banku za przedawnione. To zaznaczam w przypadku, kiedy jeszcze nie rozliczyłeś się z bankiem, jeśli chodzi o zwrot kapitału. I tutaj dam zastrzeżenie, oczywiście tego typu decyzje podejmę z konsultacji ze swoim prawnikiem. To nie ma charakteru, to moja wypowiedź porady prawnej, ja tutaj tylko stwierdzam pewne możliwości, natomiast konkretna sytuacja należy do zbadania i do analizy. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że te informacje w jakiś sposób rozwiały Twoje wątpliwości w tym chaosie informacji, które są przekazywane w mediach. Zatem zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odcinków programu Tomasz w Biznesie, do subskrypcji, do udostępnienia tego odcinka innym.
I to by było na tyle. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia. Cześć!